Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na takie wyjątkowe wideo, na specjalny film pod tytułem Chłopiec czy dziewczynka? Wiem, że wiele z Was, bardzo wiele pyta się mnie, co będę miała, jakiej płci dziecko i dostaję od Was bardzo dużo wiadomości, maili. Także stwierdziłam, że się z Wami tym podzielę. Tak jak pamiętacie moje wideo o ciąży, to mówiłam Wam, że przez bardzo długi czas nie będziemy chcieli znać płci dziecka, ale pod koniec na pewno będę chciała się tego dowiedzieć. No i nadszedł taki moment. Nadszedł taki moment, bo jestem taka nasty, chcę już mieć wszystko przygotowane. W zasadzie to już praktycznie jest na to najwyższy czas. Już powinnam mieć dawno wszystko przygotowane, chociaż mam wiele rzeczy już przygotowanych, ale pewnie niedługo będę no tak, takie poprawki ostatnie wprowadzać. Wiem też, że wielu z Was pyta się mnie o datę porodu, o termin dokładny, natomiast pozwólcie, że to zostanie moim słodkim <laughs> sekretem, dlatego że chcę uniknąć tego typu pytań. Nie odpowiadam na takie pytania, dlatego że to mnie samą trochę stresuje, to wywołuje we mnie właśnie niepotrzebny niepokój, bo później jest, o, jeszcze nie urodziła się, o to już, o Jezu, już jesteś po terminie, o to zaraz, za parę dni, także nie chcę tego w ogóle uniknąć. Wiem, że i tak w terminie nie urodzę, ale obiecuję, że się o tym dowiecie na pewno. Także dam Wam znać, kiedy to się stanie. To się stanie bardzo niedługo, w pierwszej połowie tego roku. Jestem już w bardzo zaawansowanej ciąży. No i teraz ta wiadomość, co to będzie, co to będzie. I słuchajcie, wiem, że wiele z Was, jak pokazywałam Wam na Instagramie brzuszek i też w tym filmiku o ciąży, pisałyście mi, <clears throat> że mm, przepraszam Was, ale sprawdzam tylko, czy mam dobrą ostrość, e, czy to będzie chłopiec, że wygląda na chłopca, że, że na pewno będę miała synka i tak dalej, i tak dalej. E, powiem Wam, że ja... Ym, płeć, którą mam w sobie, bardzo, bardzo, bardzo chciałam mieć taką płeć. To było moje marzenie i tak naprawdę się najbardziej w tym odnajduję. I ym, bardzo się cieszymy, że będziemy mieć właśnie dziewczynkę. Słuchajcie, noszę w swoim brzuszku przepiękną dziewczynkę, którą już kocham nad życie. Moja córeczka yy, przynajmniej tak mówi, że się cieszy, że będzie starszą siostrą. Mam nadzieję, że to się nie zmieni, chociaż jesteśmy oczywiście przygotowani na, um, no wiecie, no, na taki trudny czas, um, ale jakby um, no jesteśmy przygotowani do tego tak psychicznie i dość wyedukowani, ponieważ się tym, do tego przygotowywaliśmy też. Także myślę, że sobie damy radę. Ja się bardzo cieszę, zawsze chciałam mieć dwie dziewczynki.
Jakoś tak córki zawsze wydawały mi się, znaczy oczywiście gdybym miała chłopca, no to też bym się cieszyła i bym go bardzo kochała, natomiast dziewczynki były moim takim marzeniem, córki zawsze wydają mi się takie bliższe, jakoś tak, nie wiem, domowi, ale to jest oczywiście moje zdanie, moja prywatna opinia. Bardzo się z tego powodu cieszę. My oczywiście mamy już jakieś swoje typy, jeżeli chodzi o imiona, ale bardzo Was proszę, jeżeli macie jakieś propozycje, to chętnie posłucham Waszych sugestii, poczytam je, także zostawcie pod spodem, jeżeli macie jakieś fajne typy imion. E, także na pewno będziemy z moim mężem czytać e, <laughs> chętnie. E, także jak widzicie, no nie zawsze tak jest, że jak się wygląda na chłopca czy dziewczynkę, to nie zawsze się ma. E, wydaje mi się, że to jest e, też kwestia budowy ciała e, i jakoś tak, też tak jak na przykład wiele osób mówi, że o, ty jesz ogórki, to będziesz na pewno miała e, syna, albo jesz coś ostrego. Ja na przykład jadłam dużo ostrego i jadłam ogórki. Znaczy dużo, no może nie dużo, ale miałam ochotę i jakoś moja koleżanka jadła same słodycze i ma samych chłopców, także myślę, że to jest po prostu kwestia mm, osobista, raczej taka indywidualna. Ja y, bardzo się cieszę, naprawdę. Y, tutaj y, oczywiście to, to nie jest tak, że moja córka będzie chodziła tylko na różowo, bo to są pieluszki, które kupiliśmy. Też tak po prostu nawet jak będzie to dziewczynka, to nie przeszkadza nam to oczywiście, że ona będzie miała niebieskie te rzeczy i nie tylko różowe, no oczywiście, o to mi chodzi. W zasadzie takich początkowych różowych rzeczy to ja za dużo nie mam. A jeżeli też niedługo zostaniecie mamami, to dajcie znać, jeżeli macie ochotę się tym podzielić, kiedy, co będziecie miały i może też jakie typy imion macie w głowie. Tymczasem nie chcę już Was dłużej zanudzać. Dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo ciepło Was pozdrawiam i do miłego zobaczenia. Pa, pa, hej!